Ja nie wiem, gdzie mam iść, ty.
Coś mi się otworzyło.
Jak na górę? Co?
Ja, ja mam kryjówkę, ty.
To fajna mapa, co?
Ja mam kryjówkę. Posuń się. No nie bij mnie.
Odejdź, odejdź.
No, halo, tu się da wejść.
Przecież nie mogę ci być chyba, nie?
Dobre.
Ej, na ile wy wychodzicie, Radowity?
Oni jeszcze trzydzieści sześć sekund chyba, tak mi się wydaje.
No jeszcze musimy chyba poczekać.
Ej.
trzydzieści sekund poczekamy, co?
No.
No.
Co tam jest?
O!
Żebyście się mogli
Nie wiem.
Fajnego.
schować.
Ściana.
Czekam na otwarcie drzwi.
Uhu, jaką mam kryjówkę, ty. Cześć, kolego na schodach.
No wiem, wiem.
No dobra, jeden na kosy z, z tym. Z lurką.
No czemu?
<laughs> No to, to po nefcie i elo.
Nice. Ja, ja, ja miałem zabić Nefta.
No co, nie zdążyłem się schować, nie widzę oglądałem mapy w ogóle.
Dobra. Neft od razu G G.
Tak.
I lecimy dalej.
O, to oczywiście jest standard, więc nie wiem, czemu się dziwisz w ogóle.
No, to jest, to jest norma, dokładnie. Ej, Neft, widzisz, gdzie ja jestem?
W ogóle ich nie widziałem jeszcze.
Czemu tak walisz w tą ścianę na tych schodach?
To też, no.
Ja nie rozumiem tego. Dramacik.
Ja nie wiem, czy ty, lurka, w ogóle coś widzisz, ja tu nic nie widzę.
A, bo ty...
A, ty to widziałeś, Neft?
I tam...
Co mówisz?
Tak.
Tam but wystaje, patrz.
Jezu!
Gdzie?
Tam.
To będzie blisko.
Jaki but?
Patrz, no serio.
O!
Ej, but wam wystaje.
Jezu, ty to widziałeś?
Gdzie?
Mi?
Jacob, but ci wystaje, no.
Dobra, dzięki, dzięki, już, już mi nie wystaje. Jo! Idziemy na basen, Lurka?
Idziemy sobie pływać, nie?
To chodź,
Chodź na basen.
<laughs>
dawaj ze mną, no.
Dobra, uwaga, pływam w basenie.
Dab.
No poczekajcie, no ja też chciałem sobie pływać w basenie.
Myślałam, że przyjdziecie do mnie, nie?
Tak? Kurde, pomyliłaś się.
<laughs> Że was jakoś wybawię. Ej, no gdzie wy jesteście?
Halo, halo.
Aha, tu byliśmy.
Halo, halo.
Jaki kozak.
Ej, to jest tylko ten...
Jaki kozak.
<laughs> Ja was widzę, cześć.
Ej, za tobą. Za tobą, za tobą, za tobą.
Co za mną?
LOL.
Dobra.
A, za mną!
Aha, lol. Kto to jest?
Ona cię nie założyła chyba.
Kto to jest?
Nie?
A to jest Jacob,
To ja.
Ale jajca.
dobra.
Cześć, <laughs> co za nowki,
Ja co no.
Jaki troll.
nie? <laughs> No co ty?
Lurę za tobą. Albo rodowity. A to...
Nie,
Blumi, ty jesteś nobem, ko- Nie, Blumi!
Ale ja, nie, ja chciałem siebie sprzedać.
Ty, Blumi, jesteś nobem!
Aha.
Teraz musisz mi jakoś
Idź w to ciemne,
Ej, czemu tak,
pomóc.
tam cię nie zobaczy.
czemu tak szybko, czemu tak szybko
Ej.
Tam, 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 taram, tam, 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 taram, tam, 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 taram, tam, tam, hej.
biegnie? <laughs>
Patrz, lurka idzie.
A to się utopiła. To jest Lurka? Cześć, Lurka.
To rodowity.
Oj, tam
A co ty?
Aha,
Rodowity
chyba nie ma mnie.
dobra.
za tobą. No nie, no <laughs> czemu nie do nas przyjść?
Lury, lury, lury!
Nie wiem.
Lury!
Lura, pokaż
No tam jesteście.
Obrazili nas.
Help me!
Gdzie?
Wow!
Wow! Ja pierdzielę, ty!
What?
A ty jesteś za mną! No nie, no to są żarty.
No, już.
Jaki troll!
Gdzie ty kur...
On... I uciekaj do basenu, Jacob.
Dobra, już jestem w basenie.
Ja.
Ja cię widzę.
O kurde.
Nie, nie zaskoczyłem. Dlaczego? Ja znowu tam pójdę. Ty, bez kitu, to jest dobra kryjówka. O kurde, Rado, cześć.
Przestań!
O, jest ziomeczek. Hej, uciekł. Jak wy tu wchodzicie na tę górę?
No, <laughs> czego?
A, dobra, już wiem.
<laughs> No nie.
Ja.
No.
I widzisz to? Patrz.
Mam go, mam go, ej! Halo!
To ja jestem.
Nie, to nie ty! To jest Rado, ale ja utknąłem.
Dobra.
Ej, Blumi, halo!
Gdzie ty jesteś?
No to jest jakaś pułapka. A ju...
Ale gdzie ty jesteś?
No, w piwnicy. Gdzie on jest?
Piwnica? Gdzieś piwnica?
No, na dole.
No dobra.
Na dole. <laughs>
Jak ja mam dół iść?
Schodami, w takim pokoju.
W schodach.
Mam go! Jest!
Dobra. A ja widzę, dwóch jeszcze widzę, obok siebie.
Ja pierdzielę, co?
To Ludaj ten?
No to weź ich zabij. To Lura i Kyzu.
No ale oni się zgubili.
A gdzie oni są?
No tutaj, gdzieś tutaj.
Ty rozbiłeś szybę?
Tak.
Nie, to ja.
A może oni są w wannie?
Wannie
Może oni, o, losowe.
<laughs>
No bez kitu, no nie ma was. Jak? Nie. Tak się nie robi.
Dobra kampania.
Jest piękny, nie?
To nie jest piękne.
Kiedy złote pięćdziesiąt będziesz miał.
O ty!
Są?
Ale mam kampę!
Nie.
Nie.
Jo! Nieważne.
Pokaż, gdzie jesteś? Ej, widzę rękę! Tutaj jest!
Gdzie? Gdzie? Szybko, szybko.
Tutaj!
Ej! Ty, bo oni się po...
Info.
Rękę jakiego widziałem tutaj, no.
Info.
To
Tam, gdzie się
Jestem.
nie jest ręka.
schodzi.
To nie była ręka.
Tu była ręka, widziałem!
Gdzie?
Jakiś ptak.
To nie była ręka.
Tutaj ręka była. No widziałem, nie oszukuj mnie, Lurę.
To kwiatek.
To było coś innego.
To idź, spróbuj od schodów, spróbuj... O nie, Lurka!
No nie. To...
No. Jakie to są...
Dobra, rozbawiło mnie to za bardzo.
Nie, tego, tego się właśnie nie wytnie. <laughs>
Jezu, da ci pomacać.
<laughs>
Aha! Ej, Blumi, ja ich mam! Blumi, tu jest nawet przejście.
Mam!
Nie.
Ja też. Ej, z dwóch stron, co?
Co?
No serio.
Co?
No co mówisz, no?
No to chodź, to chodź za mną, widzisz mnie?
A mogę z wami?
No widzę.
Ja idę z wami.
Nie, bo już się nie zmieścimy w trójkę.
Jak chcesz, czy nie chcecie, ja idę z wami.
Ty, ty nas oszukałaś.
Ja idę z wami.
Nie, ty nas oszukałaś w tamtej rundzie, Lurka, nie.
Nie oszukałam, przypowiedziałam, że pom...
Lurka? Czekajcie, no bo nas tu za dużo będzie.
Teraz was znajdziemy. Elo.
Normalnie.
Mieścimy się tu? To weźcie to zasuńcie.
Już nie ma, to już, to już nie są przelewki.
No zasuńcie to, halo. No to chodźcie. No, halo. No i się nie, nie zasunie się z nami. O, dobra. Okej! Udało się nam wreszcie, zamknijcie to. O, i teraz jest kozacko, widzicie? To jest
O.
Aha.
podwójne, no.
Zaczyna się Kraków. O nie.
Co?
Patrzcie, możemy sobie to otwierać. Ej, nie da się tego otworzyć. A da się, dobra. I możemy sobie to otworzyć. Nie, tego się nie. Zasuń, nie to, nie to, zamknijcie to pierwsze.
O cholera.
Okej, dobra. Okej. Ej, Kyzu, ja... Patrz, uderzę Kyzu, okej?
No dawaj.
No dawaj.
Elo? Elo? Nie!
O to? Ty! Zabiliśmy Kyza!
To ile ja mam H P?
<laughs>
Pomnisz tu? Jeszcze raz, jeszcze raz. E, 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 pod tobą, pod tobą! No i co, i co?
<laughs> O, siema!
No, dobra. I Neft po raz pierwszy nie ma bonda przez Kyza.
Uciekaj, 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 uciekaj.
No chyba tak.
Aha! A co oni tu są?
Oni już, oni już szukają, nie?
Tak?
Tak.
Nie! Ja mam dwa H P.
<laughs> I co tam?
To jest znowu na tym drzewie, nie?
Lurka, idź do nich, Lurka! Do nich! Lurka! Lurę do nich! Kyzu!
Nie.
Kyzu!
Ciebie. Pa Ej, Brado, chodź, patrz, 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 tu mamy ofiarę jedną, chodź. Bieg go, bieg go, bieg go, go,
Kyzu!
Co?
go.
Kyzu! No nie. Rado mnie zabił?
Masz go?
O ty kurde. Aha. Ci się w drewnie miziają w dwójkę znowu.
No nie, co za...
No nie.
Co za dwójek.
<laughs>
Co tam?
No on tam siedzi.
No pokój. No on tam jest. O Jezu, Lurka, your movement.
No nie, już mnie sprzedali.
Ja nie.
Ty, co, ja, co ja próbowałam zrobić w ogóle teraz? Ty, jak on tam siedzi?
No,
No po
A, to tam.
ty go nie widzisz, ale on tam jest.
drabince wszedł.
Halo, halo.
Cześć.
Widzisz mnie? Nie, to nie ja.
Nie? Na pewno. A widzisz, gdzie jestem?
Jeszcze nie.
No nad tobą.
A, dlatego nie mogę wstać.
<laughs>
Ej, dobra, utknąłem.
Nie.
Ej, utknąłem.
To nie, źle.
Gdzie utknąłeś?
Już nigdzie.
A, to dobrze. To co to za drzewo jakieś beznadziejne?
Dziwne jakieś, nie?
No weź, stary.
Też tak sądzę. Ej, co?
O, Kyza nie ma, a on był z lurką,
Serio?
Lumi, czemu mnie zabiłeś?
dobra. Easy peasy.
Sorry.
No i został nam Neft.
Aha, dzięki Bluminie.
Dobra.
Neft będzie tu.
Nie wpadnij, nie wpadnij.
Ja jestem w tym domku.
Dobra.
Gdzie jesteś? W domu?
Domku.
W domu, w domu, w domu. Czemu inne te nie teleportują? To jest beznadziejne.
W piwnicy? Nie, gdzie?
Dobra, gdzie jest Jacob?
Nie, <laughs> co wy?
Jacob szuka.
Hmm, no to prawda, szukam.
Ale znaleźć nie możesz.
To też prawda.
<clears throat> Mi pod tobą.
O, o, już jestem.
<clears throat> Kto to powiedział?
Ktoś to otworzył?
<laughs>
Czekajcie.
A nie, nic nie otworzyłeś. A Blum... A.
Blumi, chodź, Blumi, chodź, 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 weź mnie tu,
To jest
Po drabinie.
busnij, busnij mnie tu. Kucnij tu, tu, kucnij.
Gdzie?
No, dobra. Odsuń się. Dobra.
Nie na tym dachu. <laughs> Przecież ja was widzę z silosu.
Co za troll.
Ale łaki.
Ale...
Co za trolle to są, nie?
Lurka, proszę zwróć to, że się nie umiem chować. <laughs>
Dobrze, zwracam net oficjalnie, że jednak potrafię się chować.
No.
Blumi jest tylko
Nie no,
Nie, tam go nie
oficjalnie.
To ja,
dobra.
ma, tam go nie ma.
Luret,
Jak się tam wchodzi na ten teleport?
Lura T V. To było akurat na tryhardzie.
Luret the winner siedemnastego tego.
No wiadomo, że to na przypadku jak nawet wygrywa. O co chodzi? <laughs>
No, chłopaki, no.
Pierwszy raz.
To, to nie może być skill, nie? O co chodzi, ty?
Postać.
To posadzam cię, no dawaj, dawaj, dawaj.
No, no nad wami jest.
<laughs> Jak?
<laughs>
Czekaj, bo spadłem, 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 jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ej, on, on, on jest so close.
Poczekaj, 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 bo on...
Boże, kochany.
Żeby on nie uciekł, nie?
Ej, weź, weź, jeszcze raz, jeszcze, jeszcze, no.
No chodź.
Fajnie oglądać, jak się staracie.
Nie mogę wskoczyć.
No.
A, uciekłem!
Dobra, weź go tam znajdź w tych puszkach i kartonach. Ja go spróbuję zabić.
Boże, a...
Skocz gdzieś na żywopłot, bo on może być gdzieś w żywopłocie. Może gdzieś tam jest teleport, ty. No co za troll to jest? Ej, nie no, on tam jest! No Blumi, weź go zabij.
Nie mam go, nie ma go tutaj.
No jest!
Nie ma nic. Coś tutaj jest. Gdzie on?
Gdzie?
Tutaj coś jest, lol. Pa, gdzie jestem?
No gdzie jesteś? Ja już jesteś pod. No to on tu musi być.
Jestem po prostu...
A jak tam wszedłeś? Nice!
Hola kosy, hola kosy. A!
Dobra, Blumi, good job!
Dawaj go tam.
A może jedną?
W piwnicy jest.
Nie, bo ja wyczuję. O, widzę. Jacob tu jest. Jacob jest w tych paczkach.
Jaki?
Jacob jest w paczkach.
Jacob jest w paczkach, no i wyszło na jaw.
W jakich paczkach?
No Jacob jest w paczkach, Lurka, nie słyszałaś? Lurka, nie, nie wierzę, co ty z nimi robisz, ale ich troluję. Lurka troll. Lurka troll roku, nie mam pytań.
Nie, nie zabijaj mnie. Co za...
Nie zabiję.
Jakim fartem przeżyłem. Jezu, jak ja cię lubię, naprawdę.
Ej. O kurde.
O, no.
O, Lurka się sama zabiła.
Aha.
Jakie tam jest przejście?
Aha, tak?
Wolałabym zginąć, niż dać się złapać.
Aha.
A, a wiesz, że Kyzu mnie zosta- Dzięki Lurka, bo w sumie mnie uratowałeś, bo Kyzu, Kyzu mnie zostawił z piwnicy właśnie.
I żyje czy nie?
Hem, hem, hem. Co mówisz, Blumi?
<clears throat> Nic, nic.
<clears throat> No wiesz co, bo ich to chyba nie ma ogólnie. Tutaj koło nas, bo oni chyba w domku szukają, a w
Jak to nie? No jest.
O, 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 kto to tak stuka?
domku to nas nie ma.
Ups.
Jezu, co wy za raki jesteście?
Lol. Ej no, chodźcie tu. Chodźcie.
Zostaw mnie!
Jednego zostawiłem, dobra.
O kurde.
Dzięki, dzięki.
Jeden maloła, jeden maloła.
Dobra. Pamiętajcie, że jeden z nich ma sto H P i można go zabić.
Nie, to się nie liczy.
Ciii.
Lumi. Jacob za tobą.
To on jest za mną! On, on ma loa, on ma loa. Kyzu, Kyzu ma sto H P.
<laughs> Nieprawda. No nie, nie.
<laughs> Ja wiedziałem, że on ma sto H P.
Czemu zawsze ja mam sto H P?
No nie. Blumi, nie żartuj, że tam
Dobra,
Nie, przy
jesteś.
Blumi, Blumi maloła też.
spawnie jest. Bo go widziałem.
Ja, ja Blumiego prawie zabiłem.
Boże, kochany Blumi, serio?
Blumi znowu tu wszedł, nie?
Ja nie wierzę, Neft, jak tego nie znajdziesz, to po prostu...
Dobra była kampa.
No to chyba elo.
Lumi to jest mistrz chyba.
No. Dzięki wielkie za oglądanie, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę oraz subika. I to było na tyle. Trzymajcie się, yo!
Siemano!
Nie ma.
Siemano.